Które pytanie? Proszę bardzo. Brawo, genialna odpowiedź. Zapraszamy do zwierciadła. Gdzie jest mikrofon? Bardzo proszę bardzo. Zapraszamy do zwierciadła. Trzy pytania i zapadnie. Mamy 33 pytania na temat wiedzy o teatrze. Proszę, pierwsze pytanie. Jaki numerek? 7. Proszę bardzo, czytamy pytanie numer 7. Jaką rolę pełni teatr w pani życiu?
Pani życiu. Postaw mikrofon.
Mikrofon. Rolę ogromną.
Dobrze.
Kolejne pytanie.
Kolejne pytanie. Kto podpowiada w teatrze?
Kto podpowiada?
Jak?
Brawo!
Brawo.
Genialne odpowiedzi po słodkości. Gdzie słodkości są?
Proszę, proszę.
Po słodkości.
We dwójkę trzymaj. I daj mikrofon.
Zapraszamy do teatru. Do bursy numer 3. Do teatru. Pytanie numer 5. Proszę bardzo.
Pytanie numer 5. Po co chodzi człowiek do teatru? Pytanie.
Po co chodzi człowiek do teatru?
Żeby zobaczyć na żywo to, co widzi ciągle w telewizji.
Brawo!
Brawo.
Kolejne pytanie.
Wybiera pani.
Numer?
21.
Pytanie numer 21. Proszę bardzo.
Pytanie numer 21. Gra w teatrze bez słów to?
Pantomima.
Brawo!
Brawo! Zapraszamy do zwierciadła. Trzy pytania i zapadnia. Zapraszamy do zwierciadła.
Zapraszamy do zwierciadła.
Trzy pytania i zapadnia.
Trzy pytania i zapadnia.
Zapraszamy do zwierciadła.
Pytania od 1 do 30. Proszę wybrać.
Test wiedzy o teatrze. Proszę wybrać pytanie od 1 do 30.
Proszę wybrać od 1 do 30.
25.
25 pytanie. Słuchamy uprzejmie.
Pytanie numer 25. A więc, czego nie wypada robić w teatrze? Czego nie wypada robić w teatrze?
Wypada klaskać czasami.
Słusznie. Czego
Nieodpowiednich
Słusznie,
jeszcze nie wypada robić
momentach.
czego jeszcze?
w teatrze?
Przynosić zakąsek.
Żuć gumy i jeść.
To jest najgorsze.
Brawo!
Brawo, jeść! Kluczowe słowo.
Genialna odpowiedź.
Gra w teatrze bez słów to?
Pantomima.
Brawo!
Brawo! Brawo! Bardzo genialna odpowiedź. Słodkości prosimy, słodkości prosimy. Proszę po czekoladkę. Za bardzo dobre odpowiedzi. Zapraszamy do Teatru imienia Stefana Jaracza i do bursy numer 3 na spotkania teatralne Zwierciadła. Zapraszamy do Zwierciadła.
Zapraszamy do zwierciadła. Trzy pytania i zapadnie.
Zapraszamy do Zwierciadła. Trzy pytania i zapadnia. Zapraszamy do Zwierciadła. Trzy pytania i zapadnia.
Nie znikniemy tak szybko, jak sobie roi śmierć. Ziemia dla nas za płytka, fruniemy w górę gdzieś. Ruszaj się, Bruno, idziemy na piwo, niechybnie brakuje tam nas. Ostaja w miejscu, nie jeden już zginął, nie jeden zginął już kwiat. Ruszaj się, Bruno, idziemy na piwo, niechybnie brakuje tam nas. Ostaja w miejscu, nie jeden już zginął, nie jeden zginął już kwiat.
Bardzo dobra odpowiedź, ale trzeba kończyć. Ale odpowiedź bardzo dobra. Następne pytanie.
Następne pytanie. Po co chodzi
Ostaja w miejscu, nie jeden już zginął, nie jeden zginął już kwiat.
I ostatnie pytanie, decydujące. Od 1 do 30.
Jak nazywa się pensja aktora?
Brawo, brawo, brawo. Prosimy po czekoladce.
Czekoladka trzyma to coś?
Aha, czekoladka trzyma i zapraszamy do Teatru imienia Stefana Jaracza i do bursy numer 3 na festiwal Zwierciadła w marcu 2015.
Dziękuję bardzo!
Więcej o teatrze.
Ale pani wybiera trzy.
Drugie.
Drugie. Kiedy była pani ostatnio w teatrze?
O Boże, 2 lata temu.
Brawo, można częściej, ale dobrze. Następne pytanie.
Następne pytanie.
Piątek.
Piąte? Więc po co chodzi człowiek do teatru?
No, żeby się trochę ukulturalnić.
Następne pytanie. Dziesiąte.
Bardzo dobre pytanie.
Proszę podać trzy swoje ulubione spektakle w naszym olsztyńskim teatrze.
Ale walnęłaś!
Romeo i Julia?
Nie wiem, bo my nie jesteśmy stąd. My z Malborka.
A skąd jesteście?
No to
Brawo Malbork, brawo Zamek. Które pytanie?
30.
Proszę bardzo.
Gdzie w Olsztynie młodzi ludzie przygotowują się do zawodu aktora?
Studium aktorskim imienia.
Aleksandra Sempruta.
Brawo, brawo, brawo. Następne pytanie.
Następne pytanie.
Następne pytanie.
Pytanie
Poprzednie, wcześniejsze.
29. 29. Wymień trzy znane dramaty Szekspira.
Macbeth.
Brawo.
Brawo!
Brawo.
I
Brawo, brawo, brawo. Jeszcze jedno pytanie.
Romeo i Julia.
6.
6. A więc, czy lubi pani chodzić do teatru?
Oczywiście, właśnie wracamy.
O!
Genialna odpowiedź. Zapraszamy na czekoladkę.
Najlepsza jaka tutaj była.